Narcyzm. Ło, temat rzeka. Dzisiaj podpowiadam na różne wasze pytania związane z tym zagadnieniem. Najpierw jednak chciałbym was bardzo serdecznie przywitać. Przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocalsiebie.pl, gdzie na konsultację ze mną przez Skype można umówić się. A teraz pierwsze pytanie. Czy narcyz woli mieć kogoś przy sobie, czy typowe dla osoby narcystycznej jest to, że trzyma partnera, partnerkę na dystans? Odpowiedź na to pytanie brzmi: to zależy. Ale od czego? Od wyobrażeń narcyza, od jego celów, a w szczególności od wyobrażeń na temat tego, jak związek miałby funkcjonować. No bo są takie osoby, które chcą ukształtować swojego partnera czy partnerkę w określony sposób. Czerpią pewną satysfakcję z tego, że mówią, jak ta osoba ma się ubierać, jak ma się zachowywać, jakoś tak próbują wpływać na drugiego człowieka, aby on zaczął jak najwierniej odzwierciedlać wyobrażenia narcyza na temat idealnej partnerki czy idealnego partnera. W takim wypadku, ponieważ zadanie to będzie łatwiejsze do przeprowadzenia na dystansie krótkim, narcyz zdecydowałby się na bliski związek raczej, żeby mieć kogoś pod ręką, żeby móc ten proces przeprowadzać wydajnie, skutecznie, no urabiając kogoś na co dzień. Jeśli natomiast narcyz akurat wolałby prowadzić bujne życie towarzyskie, delikatnie mówiąc, bo nie jest wierny i wierny być nie zamierza, chce mieć związki równoległe, chce czerpać korzyści z tego, że ma kilka relacji jednocześnie, no to oczywiście dla niego akurat w tym wypadku bardziej preferowaną opcją byłoby trzymanie się na dystans, czyli co najmniej mieszkanie osobno, a może nawet w ogóle związek na dystans, na odległość i widywanie kogoś raz na 2, 3 tygodnie albo rzadziej, natomiast w pozostałe weekendy widywanie się z kimś innym chociażby. Także narcyz będzie dostosowywał relacje do tego, aby mu to pasowało, aby korespondowało z jego stylem życia. Następne pytanie, drugie pytanie. Czy narcyz potrafi kochać? Zdania na ten temat są podzielone. Same osoby narcystyczne nie są co do tego zgodne. <clears throat> Niektórzy mówią, że potrafią kochać, a inni wprost przeciwnie, że nie ma takiej opcji, że tam nie ma żadnych głębszych uczuć, że w ogóle nie ma co na to liczyć, że to nie jest prawdziwe uczucie, co najwyżej pozorowane, jakaś dobra gra pozorów, jakaś szopka, może bardzo przekonująca, mocno sugestywna, ale jednak forma udawania.
Komu wierzyć w tej sytuacji? Cóż, myślę, że dobrze jest przyjąć, że wszystko zależy od stopnia nasilenia narcyzmu. Jeżeli mamy pełnoobjawowe i to bardzo poważne zaburzenie osobowości w postaci narcyzmu, no to tam ze świecą pewnie szukać takiej zdolności autentycznego kochania drugiego człowieka. Jeśli natomiast mamy taką bardziej subkliniczną postać, czyli niepełnoobjawowe zaburzenie osobowości, taką rysę, no to tam jest już większa szansa na to, że jakieś odruchy serca mogą się pojawić. A jeżeli mamy kogoś, kto tylko przejawia od czasu do czasu i to raczej łagodne zachowania narcystyczne, no to tutaj jak najbardziej ta opcja jest możliwa, jest to dostępne. Ten człowiek ma raczej, mówiąc kolokwialnie, popsuty charakter, a nie jest osobą cierpiącą na zaburzenie psychiczne takie jak narcyzm. No i tam wobec tego na tą miłość może znaleźć się trochę przestrzeni. Ale takiej osobie postronnej ta odpowiedź może się nie spodobać, no bo nikt nie ma takiej możliwości, żeby na bieżąco ciągle wszystkich napotkanych ludzi badać pod kątem tego, jak głęboko u kogoś jest nasilony ten narcyzm. No więc myślę, że bezpieczniej byłoby przyjąć chociaż na wyrost, że trudno tam jest o autentyczną miłość. I tak bym to podsumował. Co w pewnych wypadkach, kiedy postać narcyzmu jest łagodniejsza, albo w ogóle nie mówimy o zaburzeniu, nie jest wykluczone. Punkt trzeci. Czy więcej jest narcyzów czy narcystek? Tutaj też nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ są różne badania psychologiczne. Jedne badania psychologiczne używają takich kryteriów i takich metod pomiaru, a inne mają inną metodologię. I w zależności od tego w różnych badaniach wypada, że albo jest więcej narcystek, albo jest więcej narcyzów. Są też takie badania, które sugerują, że mniej więcej w równych proporcjach się to rozkłada. <clears throat> Także trzeba uważać na panie i trzeba uważać na panów, bo różnie może być. Tak czy owak, niezależnie od statystyk, zaburzenie osobowości narcystycznej może mieć i kobieta, i mężczyzna. Punkt czwarty. Czy to prawda, że jest epidemia narcyzmu? Myślę sobie, że w tym, co mówią socjolodzy, a głoszą, że żyjemy w kulturze narcyzmu, jest przede wszystkim dużo prawdy, ponieważ takie postawy narcystyczne, egoistyczne, związane z instrumentalnym, przedmiotowym traktowaniem innych ludzi, a właściwie wykorzystywaniem innych ludzi, Bardzo się mocno spopularyzowały we współczesnym świecie z wielu różnych powodów, tak? Między innymi kapitalizm to pewnie nakręca, gdzie każdy chce się jak najprędzej nachapać, więc wielu ludzi jest skłonnych do tego, żeby innych wyzyskiwać, wykorzystywać jakoś, wmanewrować ich, czy to w handlu, czy w innych jeszcze kontekstach. Także trzeba się z tym liczyć, że niestety taka sytuacja ma miejsce. Ale czy rzeczywiście to się przekłada na liczbę zaburzeń osobowości narcystycznej? Tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ no nie było takich badań psychologicznych z tym tematem związanych, dokładnie takich samych, jakie prowadzone są teraz 100, 200 lat temu czy 300 lat temu, tak? Bo psychologia jest młodą nauką, więc nie ma za bardzo do czego porównać, tak? No bo gdybyśmy mogli to porównywać co 50 lat, przez ostatnie 300 lat powiedzmy, no to mielibyśmy pewność, tak? Natomiast no my nie mamy takiej możliwości, więc trudno jest to jednoznacznie stwierdzić. Jakkolwiek już myślę, że wystarczająco przejmującym faktem jest to, co mówią socjolodzy, tak? O tej kulturze, w której żyjemy. Myślę, że każdy z was, drodzy słuchacze, mógł się natknąć na kogoś, kto postępuje właśnie narcystycznie, ma skłonność do manipulacji innymi, kłamania, wyzyskiwania innych, nakłaniania innych do przeinwestowywania, do instrumentalnego traktowania innych ludzi, rozgrywania innych ludzi. No bo niestety takie zjawiska są dość często widoczne. I często właściwie media też o tym trąbią na różne sposoby, gdzie zastanawiamy się, jak to możliwe, żeby ktoś na takim stanowisku takie rzeczy robił. Albo jak to możliwe, żeby ktoś w mediach zrobił tak ogromną, zawrotną karierę, chociaż to wszystko jest zmyślone i na resorach. Albo jeszcze inne takie przykłady macie. I to najczęściej jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo przecież tam pod spodem się też mnóstwo dziwnych rzeczy dzieje i dookoła się dzieje. Także pewnie tego typu zachowania to wy już z łatwością dostrzegacie. No i tak bym wybrnął z tego pytania. Teraz pytanie piąte. Czy związek z narcyzem może spowodować traumę? No jeżeli mamy do czynienia z człowiekiem o narcystycznym zaburzeniu osobowości, to ja bym raczej zapytał, czy to jest możliwe, żeby do traumy to nie doprowadziło. Ponieważ takie związki bywają w tak ogromnym stopniu toksyczne, niszczące. Człowiek jest tak bardzo wykorzystywany, eksploatowany na potęgę aż do wyczerpania zapasów, aż do zatarcia silnika, że to jest często wręcz zadziwiające, że tam do traumy mogłoby nie dojść, ok? Więc tak, jak najbardziej odpowiadając na to pytanie, związki z ludźmi narcystycznymi mogą i często powodują traumę. Myślę, że nawet mógłbym się odważyć stwierdzić, że z reguły tę traumę powodują. Większą, mniejszą. No na szczęście nie zawsze tak się dzieje. Jakkolwiek zjawisko to zdecydowanie występuje No na tyle często, aby użyć tego sformułowania, którego użyłem. I trzeba się z tym liczyć, bo niektórzy się tak łudzą, a tutaj co to za problem, jakoś sobie poradzę, jakoś temu podołam, pobędę i brną w to, i idą, idą w to, a bagno jest coraz głębsze, coraz bardziej ich wciąga, jest tam coraz gorzej, są urabiani, robi się im praktycznie pranie mózgu, łamie się im charakter i w rezultacie no w końcu zaznają takich doświadczeń ekstremalnie trudnych, bolesnych emocjonalnie, no że w perspektywie paru miesięcy no już mają tylko stop klatki, flashbacki, boleści, bolączki, różne emocjonalne, psychiczne udręki, śni się im po nocach to, co się wydarzyło, mają współwystępujące z traumą różne tam jeszcze inne powikłania, typu jakieś depresyjne nastroje. Generalnie odczuwają bardzo silną obawę przed wejściem w kolejny związek. W ogóle jest to dla nich nie do pomyślenia nawet często, bo tak się tego lękają ze względu na obawę przed kolejnym urazem. Także czeka tam na was wiele złego, więc gdy już wejdziecie na tą drogę, to jak najprędzej z niej zawróćcie. Bo wchodzenie na drogę pod tytułem związek z osobą narcystyczną, narcyzem czy narcystką, no to niestety jest to droga prowadząca donikąd. I teraz tak, szóste pytanie. Czy to możliwe, żeby narcyz przyznał, że nim jest? Tutaj różnie bywa, bo są przecież tak zwani narcyzi ukryci, którzy się z tym bardziej kryją, nie chwalą się tym. Jakkolwiek dość często osoby narcystyczne otwarcie o tym mówią, tak? Nie robią sobie nic z tego, a to z tego prozaicznego powodu, że one nie postrzegają narcyzmu jako jakąś wadę, czy usterkę, czy rodzaj zaburzenia, czy problem. Nie rozpatrują własnego narcyzmu jako zjawisko negatywne. Wprost przeciwnie. Są dumni z tego, jacy są. No pamiętajmy, że mamy do czynienia z osobą narcystyczną, tak? Narcyz może się wcale z tym nie kryć, on może wprost powiedzieć, że jest narcyzem. I to się nie zdarza raz na ruski rok, tylko bardzo często tak się właśnie zdarza. Zresztą różne postaci, które tam możemy obserwować w mediach, mówiły często wprost, że są narcyzami. I to tak sobie tam było wypowiedziane, tam cytowane przez różnych dziennikarzy i tak dalej. Ale te osoby dalej wiodą prym w mediach, w swojej branży tam związanej z mediami, nie wiem, czy to ta branża aktorskiej, czy czymś takim i tam w sumie tam ten świat artystyczny tam przyjmuje różne osoby, także tutaj też nie robi zbytnio problemów o to. Więc trzeba się liczyć z tym, że są narcyzi ukryci, bardziej zakamuflowani i to jest taka cicha woda, ale są też osoby, które otwarcie się przyznają do tego, powiedzą to z dumą i tyle w temacie. Punkt siódmy. Czy narcyz może być psychopatą?
Otóż rzadko w przyrodzie tak się zdarza, że zaburzenie osobowości u danego człowieka występuje w pojedynkę. Najczęściej są różne domieszki. I ten miks może być bardzo różny, przy czym im więcej domieszek, tym bardziej wybuchowy robi się ten koktajl. Natomiast w przypadku narcyzmu rzeczywiście jedną z częstych domieszek jest psychopatia. Nie jest też rzadkim zjawiskiem, że do narcyzmu dołącza się zaburzenie histrioniczne i wtedy narcyz robi się taką seksbombą, kimś, kto bardzo epatuje swoim seksapilem, podkreśla tego rodzaju atuty, jest taki bardzo uwodzicielski, ale w takim rozumieniu no, najbardziej tendencyjnym, jak tylko możecie to sobie wyobrazić. Psychopatia często nie jest widoczna gołym okiem, w przeciwieństwie do tego histrionicznego zaburzenia osobowości, kiedy naprawdę no, ktoś już tak epatuje seksapilem, że tego się nie da nie zauważyć, okay? Natomiast psychopatia także tam w pakiecie często występuje, co oczywiście bardzo pogarsza sprawę, bo psychopatia bywa określana też jako zaburzenie antyspołeczne. Ta nazwa wiele wam mówi, nie? To jest ktoś zorientowany w opozycji do w ogóle ludzi, tak? On się z ludźmi nie liczy absolutnie. On może nawet czerpać sadystyczną przyjemność z tego, że kogoś tam dręczy. Więc no, taki rodzaj narcyza to byłby wyjątkowy kłopot, jeżeli ktoś miałby kogoś takiego w swoim życiu. Punkt 8. Czy narcyza da się rozpoznać gołym okiem? No cóż, różnie pod tym względem bywa, ale tak jak przed chwilą wspomniałem, czasami ten koktajl z zaburzeń osobowości jest tak ewidentny, tak rażąco widoczny także gołym okiem, że nie ma co do tego wątpliwości. Jakkolwiek, no też nie popadajmy, broń Boże, w jakąś skrajność, no bo nie chodzi o to, aby ludzi diagnozować, tylko na nich patrząc, ok? Więc tutaj robię takie wyraźne zastrzeżenie, żeby wam do głowy to nie przyszło, że to jest jedyne kryterium diagnostyczne, tak? Że ja na kogoś spojrzę i już wiem. Nie. Ale jeżeli wśród licznych różnych tam zachowań, czy też tego, co ten człowiek mówi i takich elementów jego historii, dodatkowo jeszcze jest ta kwestia związana z tym, jak on kreuje swój wizerunek, jak on się przedstawia, no to wtedy dopiero możemy te kropki połączyć i jakoś diagnozować. No, nie robi się tego na podstawie jednej kropeczki, ok? Natomiast z narcyzami to różnie bywa. Ci ludzie, którzy są narcyzami ukrytymi, to mogą w ogóle nam się nie rzucać w oczy. Natomiast niektórzy narcyzi potrafią rzeczywiście przyciągać uwagę, lubią przyciągać uwagę, skupiać ją na sobie, lubią być w centrum uwagi, wręcz cierpią, gdy w centrum uwagi nie są, czują się wtedy nad wyraz pominięci, niedoceniani. I właściwie po tym najłatwiej byłoby rozpoznać, jak on reaguje, jak on się czuje, jak on zachowuje się wtedy, Kiedy no akurat nie jest na piedestale, nie jest w centrum uwagi. No jeżeli on nad wyraz cierpi i epatuje wręcz takim ogromnym poczuciem krzywdy, albo wręcz wchodzi silnie w jakąś rolę ofiary, że został odstawiony, niedoceniony i tak dalej, i tak snuje taką narrację przez lata, i tak na każdym kroku właściwie wjeżdża z tym, że on jest taki niedoceniany i tylko dlatego świat go no, nie uwzględnia na tyle, na ile on by tego sobie życzył, no to to mogłoby dawać nam do myślenia. Ale także w tym wypadku no to byłaby jedna kropka, a żeby połączyć te kropki, no to potrzeba ich oczywiście więcej. Więc podkreślam, nie diagnozujmy ludzi po samym wyglądzie, ale oczywiście to, jak się ktoś kreuje, jak się ktoś zachowuje, w jakim kontekście najchętniej siebie widzi, no to są rzeczy, które warto też brać pod uwagę spośród licznych rzeczy, które uwzględniamy. Punkt 9. Czy narcyzm jest wyleczalny? Zaburzenia osobowości mają to do siebie, że im są głębsze, czyli im bardziej są poważne, tym w mniejszym zakresie są wyleczalne i te zmiany, ewentualne zmiany są bardziej ograniczone. Generalnie, jeżeli mamy takie pełnoobjawowe zaburzenie osobowości, jest ono silne, no to tam niewiele da się zrobić, co nie znaczy, że nie należy robić nic, ok? Bo nawet człowiek z zaburzeniem osobowości może nauczyć się lepszej obsługi samego siebie, żeby sobie z tym lepiej radzić. Można opanować pewne umiejętności do tego, aby to zaburzenie osobowości mniej uprzykrzało mu życie. Także w tym sensie może nastąpić poprawa i jest ona na pewno godna wysiłku. To znaczy ja zachęcam gorliwie każdego, kto ma taki temat, do tego, aby zrobił tyle, ile się da, żeby swoje problemy oszlifować i łagodzić w takim stopniu, w jakim jest to tylko wykonalne. Natomiast no, są czasami takie sytuacje, kiedy zaburzenie osobowości jest tak uporczywe, jest tak głębokie, jest tak trudne, że rzeczywiście wtedy niewiele da się zrobić. No ale żeby to rozstrzygnąć, ile się da, ile się nie da, to trzeba to zweryfikować, trzeba to sprawdzić, uczestniczyć w terapii. Także niezależnie od wszystkiego warto próbować tyle, ile się da, albo przynajmniej, żeby się nauczyć lepszego radzenia sobie z własnym zaburzeniem osobowości, ok? Natomiast jeżeli takie pytanie zadawałby ktoś, kto rozpatruje wejście w związek z osobą narcystyczną, no to nie liczyłbym na to tutaj, żeby nastąpiła jakaś absolutna rewolucja, ok?
Poza tym taka terapia to nie jest coś, co odbywa się ekspresowo. To jest proces długotrwały. To nie są zmiany, które zachodzą na przestrzeni paru miesięcy, ok? Więc no, trzeba brać na to dużą poprawkę. Natomiast biorąc pod uwagę to wszystko, o czym mówiłem wcześniej, czyli przede wszystkim tą tendencję do manipulacji, kłamania i instrumentalnego używania innych ludzi, no to myślę, że to wystarczająco już zniechęciło do wchodzenia w relację z osobą, która takie zachowania przejawia. Punkt 10. Dlaczego mroczna triada, czyli narcyzm, tak, makiawelizm i psychopatia, to jest taki miks określany mroczną triadą, w tym właśnie narcyzm, sprawia, że człowiek wydaje się bardziej atrakcyjny. I tutaj to pytanie często zauważyłem, że pojawia się w takich kontekstach rozmów związanych z uwodzeniem. No bo tam najczęściej mężczyźni poruszają ten temat, że są badania, które pokazują, że jeśli mężczyzna przejawia cechy mrocznej triady, to kobiety go postrzegają jako bardziej atrakcyjnego. Natomiast zauważmy tu jedną rzecz, ok? Bo takie bardzo powierzchowne, niezwykle płytkie rozumienie badań psychologicznych może być szkodliwe i może być też nieuczciwe, więc chciałbym tu wyraźnie jedną rzecz podkreślić. To nie jest tak, że sam fakt, iż ktoś jest narcyzem, psychopatą bądź właśnie skłonnym do manipulacji człowiekiem, przyciąga i jakoś sprawia, że człowiek jest bardziej atrakcyjny. To nie to. Tylko fakt, że ci ludzie potrafią w bardzo taki przekonujący sposób, intensywny, że tak powiem, sposób, taki wyrazisty, eksponować cechy, które mogą się płci przeciwnej podobać. Takie chociażby jak pewność siebie, czy wspomniany już wcześniej seksapil, ok? Więc ta triada mroczna, ona powoduje, że oni się w tym bardziej znacznie chętni są rozwijać i osiągają tutaj wysoki poziom biegłości. I to właśnie ten fakt sprawia, że te osoby są odbierane jako bardziej atrakcyjne, nie zaś sama psychopatia, narcyzm czy makiawelizm, ok? I teraz punkt 11. Ostatnie pytanie. Czy osoba narcystyczna może być wierna? Tak, może być wierna, jeżeli jej się to bardzo kalkuluje, jeżeli jej się to niezwykle opłaca, to jak najbardziej. Niektóre osoby narcystyczne mają też takie wyobrażenie, że chcą mieć taki związek takiej silnej symbiozy, jest im to do czegoś potrzebne, to może być rodzaj wizytówki często, że oni robią jakąś karierę w branży, dajmy na to, w której jest taka cicha zasada, że jednak każdy kogoś ma.
że się jest mężem czy żoną, że się bywa jako małżeństwo gdzieś, czyli to się po prostu przydaje, brzydko mówiąc, to tak, to ten człowiek może wtedy przejawiać wierność. Do czasu, aż to nadal będzie opłacalne, bo gdy przestanie, no to już niestety może być inaczej. Natomiast dość powszechnym zjawiskiem jest, że osoby narcystyczne skłonne są jednak upatrywać źródeł więcej korzyści w relacjach równoległych, czy też mają większą potrzebę różnorodności, jeśli chodzi o te sprawy tam, takie tam pikantne. No i wobec tego, no, tacy ludzie preferujący ten styl życia, no to raczej niespecjalnie będą się pisali na wierność, co nie znaczy, że nie będą skłonni, nawet pięknie ubierając to w słowa, deklarować, że chcą wierności, monogamicznego związku i tak dalej. Także tak bym z tego pytania wybrnął. I z mojej strony na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie więcej pytań odnośnie narcyzmu, no to sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Tymczasem dziękuję wam za uwagę. Mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocalsiebie.pl.